Witam wszystkich na moim kanale. Tym razem pierwszy odcinek z gry Farming Simulator 2015. Jak widać, u mnie praca wre, że tak powiem, bo zaraz po koszeniu już jest kultywowanie i zaraz sianie następnych, to już jest trzeci pokos. Czyli no, trzeci raz już obrabiam to pole. No, na razie tylko mam jedno pole, więc muszę zarobić na to, żeby kupić tych pól trochę więcej. Kredyt już niestety wzięty, więc myślę, że to trzeba powoli rozwijać niestety, no, tylko na takiej zasadzie. No ale zawsze to, no wiadomo, to tak to wygląda w życiu. Że nic się nie da od razu. Oczywiście będę starał się grać bardzo realnie, żeby nie było jakichś tam odskoczni, uchybień od rzeczywistości, chociaż wiadomo, zawsze to jest tylko gra i no nie zawsze da się to wszystko zrobić tak, jak powinno. Ale na pewno będę się starał, żeby tak było. Jak widać, muszę zatrudniać pracowników, samemu się nie da tego wszystkiego zrobić tak, żeby było idealnie, więc wspomagam się właśnie pracownikami. No ale jak widać, współpraca idzie nam bardzo, bardzo dobrze. Wcześniej udało się zebrać ponad 40 ton zboża, więc teraz rzepak. Wiadomo, rzepak większe plony, więcej kosztuje po prostu w skupach, więc dlatego właśnie rzepak. Pracownicy sobie radzą, dlatego ja też teraz zajmę się opryskaniem znowu, żeby na bieżąco tutaj z wszystkim być. Dotąd jest pryskane.
No są moje początki z tą grą, także też ciężko mi się jeszcze do końca do wszystkiego tam nauczyć, więc no jest to dość powolne, ale myślę, że już idzie mi bardzo dobrze. Na razie mapa standardowa, później chcę coś wgrać, coś z modyfikacji, ale na razie wszystko w standardzie. No żeby się nauczyć obsługi tego wszystkiego, bo jednak jest tego trochę. A przy nowych maszynach będzie, podejrzewam, jeszcze więcej, więc no niech to wszystko powoli swoim życiem się toczy. Planuję też jeszcze serię z FS-a 13. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Na razie jeszcze tego FS-a nie mam, czekam na paczkę, że tak powiem. I wtedy będę mógł coś więcej powiedzieć o tamtej grze też. No, na razie ta mi się bardzo, bardzo spodobała, bardzo przypadła mi do gustu, że tak powiem. Już kilka godzin nad nią spędziłem. Jak widać zresztą coś, bo coś się tam dzieje. Trochę sprzętu już też kupione. W sensie, że przyczepy. Mam jeszcze przyczepę do zbierania słomy, którą wykorzystywałem właśnie jak była pszenica chyba. Tak, pszenica była. To właśnie ją wykorzystywałem do tego, żeby zbierać słomę. I było to jakąś tam przydatne. Tak więc teraz no musimy tutaj ogarnąć trochę tego, żeby kupić więcej sprzętu, więcej pola, no i też chcę zainwestować w krowy, żeby rozwijać to jak najbardziej. Ale wszystko w swoim czasie. Odcinki myślę, że no, na razie będę starał się wrzucać jak najczęściej. No nie mam jakiegoś jeszcze stałego planu na te odcinki, ale no to wszystko potrzebuje swojego czasu. I wszystko zależy od tego, jak będziecie oglądali i jak będzie kanał się rozwijał. I czy w ogóle będzie się rozwijał. To wszystko się okaże z czasem, jak to będzie oglądalność i zainteresowanie tym wszystkim, tymi moimi seriami.
Rzepak po opryskaniu chyba ma jakąś większą wydajność, bo na początku miałem 600 litrów chyba z przejazdu, a teraz po 4 przejazdach jest zbiornik. Więc coś tam się pozmieniało, ale chyba pszenica miała większą wydajność, bo z półtorej przejazdu już był zbiornik. Kombajn jeszcze mały, bo mam 4,5 tony zbiornik, także no to jest wszystko podstawowe jeszcze, więc no niestety wiadomo, na początku nie da się inaczej. Muszę... Następny odcinek pewnie będzie ze sprzedaży tego zboża, bo jest w silosach już tam mam trochę. Tak więc pojeździmy sobie, będziemy patrzyli, gdzie tam droższa, lepsza cena jest i tam będziemy to wszystko sprzedawali. A jak na razie, trzeba to pole skończyć i to już jeszcze jest z powrotem rzepak, ale to już chyba będzie ostatnia wersja, ostatni rzepak, następny będzie jęczmień. Tak planuję jęczmień, ale zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Bo nie do końca jeszcze znam się na tych ikonkach, które tam określają, które zboże jest jakie. Muszę najpierw zobaczyć co i jak. No ale myślę, że wszystkiego z czasem jak najbardziej się nauczymy. Już nawet wcześniej skończył. Kupiłem dwie właśnie takie większe przyczepy. Bo z tą jedną małą to już się nie dało zbytnio, bo co chwilę trzeba było jeździć na wysypać, a tak mam dwie takie duże. Później będzie łatwiej z nimi wywozić nawet. <clears throat> Także wszystko jest na dobrej drodze, myślę. No już ładnie dojrzało. No zaraz pole się kończy, to już akurat jest nowe już, także myślę, że teraz już będzie na bieżąco. Przez chwilę jeszcze miałem trochę przestoju z racji tego, że nie dojrzewało na bieżąco. Teraz już ładnie dojrzało, także myślę, że będzie to szybko szło dość. Zobaczymy, jak będzie się opłacało właśnie, jak wyjdą plony nam z tego pola. No tak, żeby udało się coś więcej zarobić.
Opryskiwacz jeszcze nie wejdzie, więc za chwilę dopiero przejadę. Ale wszystko idzie na bieżąco, więc nie jest tak źle. No tam już następny nam dojrzewa. I za chwilę znowu kolejny, więc no idzie to fajnie dość już teraz. Nie będzie przestojów, że tak powiem. A to się liczy, bo bynajmniej wtedy na bieżąco idzie po kolei. Słyszymy opryskiwacz, zobaczymy, czy jeszcze raz będę musiał przejechać tym siewnikiem, czy już wystarczy. Ale myślę, że jeszcze raz będzie musiał przejechać. Na farmie nie zostało już zbyt wiele sprzętu. O, akurat w sumie. To się przejedziemy wtedy. Jak już jest akurat. Na farmie w sumie została tylko przyczepa samozbierająca do słomy. No słoma wiadomo, też poszła na sprzedaż, chociaż z tego akurat wielkich kokosów nie ma. No ale zawsze coś dodatkowo jest. No, jak widać, no, praca w polu idzie w ekspresowym tempie i, że tak powiem, 24 godziny na dobę, bo tak naprawdę w nocy też jeżdżę. No mam dość szybki ustawiony czas, ale to... No dobrze mi się na takim gra. Nie jest to jakieś tam utrudnienie. Dość fajnie się gra na takim właśnie przyspieszeniu czasu. O, zaraz... O, tak zrobimy. Niech jedzie. Złożymy sobie i postawimy go z powrotem. U góry niech stoi i czeka na kolejną przeprawę na drugą stronę. No już prawie pełna jest jedna przyczepa. Może w sumie pojadę po drugą?
Żeby już później nie jeździć, żeby były dwie obok siebie. Trzecia, jak widać, też jest ta mała, ale no na nią wchodzą dwa zbiorniki dosłownie, więc no, na początku z niej korzystałem, teraz już myślę, że te większe jednak będą miały więcej wykorzystania niż ta mała. Tak, jest ten dyszel. No, trochę przyczepa się przesuwa. No dobra, mamy podczepioną przyczepę, jedziemy tam postawić. Myślę, że już tam będzie ten kombajn pewnie do opróżnienia. Może zaraz na tą opróżnimy, to nie ma znaczenia akurat, na którą przyczepę. No tak jak myślałem, że już stoi. No zaraz będzie sypał. O, sypie. A to będzie kolizyjność, bo z kultywatorem już jeździ, więc małe opóźnienie wyszło. No ale zaraz kombajn już też ruszy, więc wszystko się wyrówna. A farma jest dość biznesowa, że tak powiem, bo w kółko się kręci robota. Także na bieżąco wszystko jedzie i no trzeba jakoś zarobić na to pole. Później tak, chyba zanim kupię pole, to będę musiał kupić trochę sprzętu. Bo nie jest to wszystko tak adekwatnie. Co z tego, że kupię pole, jak nie będę w stanie go obrobić, bo nie będzie czym. Z cofaniem jeszcze mam trochę problemów. Jak to tu wygląda? No, w miarę dobrze. Zaraz się pole skończy, więc już będzie też. Będzie można zobaczyć, ile wyjdzie z pola, ale na pewno nie wyjdzie 40 ton. Będzie dużo mniej. Mamy 20 i wcześniej wysypałem już do silosu 4.
Więc nie będzie jakoś tam super dużo tego. 24, jeszcze będą z 6 przejazdów, 8. No około 30. No w sumie będzie podobnie, bo też będzie koło tych 30 ton. No to nie tak źle jeszcze. Myślałem, że będzie dużo mniej w porównaniu do tamtego, w porównaniu do pszenicy. Ale jednak nie jest takiej, nie ma takiej tragedii. A bo mamy 14. No zobaczymy ostatecznie, jak wyjdzie. Jeszcze chwilę znowu trzeba opryskać. Oczywiście w standardowym wersji jest 5 ciągników, ja już jeden sprzedałem, bo ten mały to się no, zbytnio raz, że nie nadało, dwa, że nie był mi potrzebny do niczego, także to też pozbyłem się go, no po prostu, no. A za to kupiłem chyba przyczepę jedną akurat było. Zobaczymy, jak to wszystko później sprzedam i zobaczymy, ile tego zostanie. No bo tam jedno pole chyba kosztuje 160 tysięcy, gdzieś tam widziałem. No jest to też dość duże pole, no dlatego muszę najpierw chyba do tego pola kupić ciągniki i kombajny, żeby to wszystko jakoś współpracowało tak jak tutaj, żeby na bieżąco było, a nie, że musiałbym czekać na coś i kombinować. No zobaczymy, ile to u góry pole kosztuje. Przejdziemy się tutaj, zobaczymy. <clears throat> To też jest dość wielkie pole. No te wszystkie są bardzo wielkie, dlatego no, ciężko jest coś wybrać, żeby kupić. Takie gwiezdne niebo, czysto. 286 tysięcy 9,5 hektara. No wszystko jest bardzo drogie, niestety. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie z tym rzepakiem teraz. Tego rzepaku trochę będzie. Mam nadzieję, że dwa razy pole przerobię, żeby <clears throat> tego rzepaku było. Jak tam z tym jeszcze się nie zmieści, nie? A będzie widno się robiło, już będzie łatwiej. Będzie lepiej widać.
I akurat znowu będzie pełno, więc już można przygotować ciągnik. No i tu już tak elegancko. Pierwsza część dojrzała. Oczywiście wysychanie mam wyłączone, bo na początku nie wiedziałem zbytnio, jak to zrobić i połowa pola mi zdążyła uschnąć, zanim ją skosiłem, dlatego też musiałem to wyłączyć. Nie, jakaś taka opcja, nie podoba mi się nawet. No mówię, czas mam przyspieszone razy 60. No dobrze mi się w takim trybie pracuje, dość szybko to wszystko idzie. No, w kombajnie już koguty się włączyły, zaraz tutaj będzie wysypanie. Na dole, no jeszcze 3 przejazdy zrobi? Powinien. A, ten tu nie zawróci teraz. Z kultywatorem. Mogę się od razu ustawić tutaj. No dobra, teraz się ustawię. Zobaczymy, w którym miejscu się zatrzyma. Tam tak podjadę, zaraz wysypiemy. <clears throat> Albo się nie zatrzyma. Ale musimy zatrzymanie trochę. No syp. Pomimo tego, że to jest dość mały kombajn, ale radzi sobie w tych warunkach to, co mam. No to jest jedno pole, więc to nie ma jakiegoś tam szału z tym, ale no to są początki. A nie chcę sobie dopisywać kasy, bo to nie ma sensu taka gra. No bo gramy tak jak prawilnie powinno się grać, albo nie gramy, no. Tak samo jak w CS-a, co to jest za gra na cheatach, a że widzi się, gdzie jest wróg, czy inne różne sytuacje, także no myślę, że realność gry to, no to jest jakaś tam podstawa. Rozłóżmy to, bo już chyba będzie miejsce, żeby... Tak, już możemy śmiało pryskać. No przejedź, przejedź.
Powinno mi wystarczyć jeszcze na jeden przejazd. To się jakoś chyba podnosi. Ten opryskiwacz, ale nie wiem, jak to się... O, puść przyjąć. O! Mówiłem, że się jakoś podnosi. A to myszką wszystko działa. No i teraz będzie jeszcze raz do góry. Starczy? Powinno wystarczyć. Powinno wystarczyć, bo poszło 300. To 300 tam. O, spokojnie. Nie wiem jak to ile razy, ale powinno wystarczyć. Niech się złoży na spokojnie. Ile tam jeszcze zostało tego? O, już kombajn wraca ostatni raz. Tak więc będzie mógł już zacząć od początku. Nie mam headera do kukurydzy, więc jak na razie z kukurydzy nie będę robił. Zresztą nawet chyba nie ma zbytnio po co te kukurydzy robić. Tak, ostatni raz kombajn już jedzie z tej strony, więc zaraz będzie elegancko zakultywowane, zasiane. No i jedziemy od początku, no nie ma co tutaj się rozdrabiać na drobne i trzeba będzie to jakoś pogodzić wszystko. Zobaczymy, ile, czy będzie ta przyczepa będzie pełna. Powinna być pełna z tego wszystkiego już. Więc wysypiemy sobie i... O. Wejdzie wszystko. U, jeszcze mało. No dobra, to już mamy wysypane. Więc kombajn jedzie dalej do pracy. <clears throat> Od początku pola.
Zatrudniamy pracownika, a my się słyszymy i widzimy w następnym odcinku. Zobaczymy, co będziemy robili. Na razie nie ma planów, więc do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.